Dzisiaj gramy w inną grę niż Minecraft, inną grę niż inne rzeczy. Więc gramy w Soul and Sons na telefonie. No i dobra, gramy Soul. Enchantujemy sobie postać. Już trochę zacząłem grać przy, y, przed nagrywaniem. Jest kolejny super rzadki obraz. Jej. Dobra. Mm, arena i gramy. Pik. Masz i masz. Giniesz. Masz i masz. Przydzbaniłem mu. I jeszcze trochę. Pyk. Masz poisonem. I ciach. Eluwina. Cyk. Cyk. Ała. Giniemy. Dobra. Raz, dwa. Minecraft solo daje radę. Minecraft X Y I giń. No i przez to zginę. Dobra, idziemy na mapkę, idziemy poćwiczyć. A jakąkolwiek koniczynę? Nie. Szopek. Mm, łuk, miód, armor. Gdzie jest dziecko? No dziadzie, weź mi coś sprzedaj za darmo, nie mam kuponów. Boże, czemu nie mam kuponów? Dobra, idziemy na trening. Strange. Haja, chin, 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 chin. O kurde. Chin, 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 chin. O, nie! Chin. Dobra, dwa razy kombos. Cztery, pięć, sześć, cyk. Dziesięć kombos. Ajajaj. Cyk, cyk, cyk. Musimy nadrobić te kombosy. Cyk, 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 cyk. Dajcie jutro odcinek z Fortnite. Cyk, cyk. Dość proste. Te treningi. Dopiero wam pokażę, jak się na przykład dwudziesty siódmy. O, już puszcza. Patrzcie. dwudziesty siódmy. No, i już przegrałem tego kombosa. To jest potwornie trudno utrzymać takiego kombosa. Cyk, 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 cyk.
Cyk. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk i proszę, od razu dziewięć. Cyk, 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 cyk. Dobra, już dosyć. Co dużo to niezdrowo. No i dobra, trzydzieści sześć tego i jedziemy. Hmm, co tu teraz zrobić? Spróbujemy jeszcze raz się pobić. Jako iż zadaję więcej damage'a do mogę. Giń! Druga koniczynka. Boże. I kolejny. Teraz pokonamy bossa! I! Aj, nie. Znowu się. Albo nie, i pokonamy. Pierwszy raz jak pokonywałem bossa, to było kiedy, kiedy jeszcze nie miałem, mm, kiedy używałem z tych supermocy, których mogłem kupić u handlarza. O, kupon. Dobra, świetnie. Idziemy sobie kupić coś u handlarza. Shop. Kupujemy sobie Prądzisław. Kupimy sobie Fireballa. Jeszcze jednego Fireballa, jeszcze jednego Prądzisława, jeszcze jednego i jeszcze jednego. Dobra, mam po trzy, więc wszystkiego, więc lecimy. Dobra. Bijcie się ze mną, wy dziady! I, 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 i. Masz tarczą w łeb. I. Teraz będzie ten przedboss i to jest najgorszy możliwy, który może wam się trafić w tej grze przed bossem. Właściwie w tej, w tej arence nawet. Tylko on mnie trochę dobija tak. Tak mi więcej damage zadaje. Damage. To się nazywa. Masz. Aha, Eluwina. Giń! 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 Cyk! Cyk! Ała. Masz! Cyk! Cyk! I zginął nasz bosik. E, Eluwina. Na spajka każda... E, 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 Eluwina. Każda gra się tu zaczyna. E, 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 Eluwina. Dobra. O, masz już mag. Już ma... Mocny! Ja też jestem magiem. No jestem magiem przecież. Mag musi umieć wszystko. Błagam, mogę nową zbroję, nie? Armorek nowy. Dziękujemy. Do widzenia. Ehm, muzeum. Cyk, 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 cyk. O, buciki. Czyli co? Mm, uniki większe. Nie, nie chcemy sponsora. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Yy, ekstra. Dobra. Jeszcze coś możemy. Dobra, to sobie ulepszymy.
O, nowe odblokowane. Co to jest? E, Deadly. E, increase super critical damage. Damage razy trzy przecinek czterdzieści. Next damage razy trzydzieści przecinek osiemdziesiąt. Dobra, bijemy ich dalej. Giń. Patrzcie. Ja też jestem magiem. Pokażę im, że jestem magiem. Ja umiem... Ja umiem Pison. Pioson. Pioson mu damy. No, ja też umiem ogień. Na tym kończymy odcinek. E, elo. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Mm, myślę, że sześćdziesiąt lajków w górę wystarczy. Cześć.